Witam na moim kanale Z Pierwszej Piłki. Tak jak na samym początku powiedziałem, on będzie miał różne formaty. Ten, tworzony dzisiaj, jest zupełnie przypadkowy. Nie zakładałem, że będę musiał zająć swoje stanowisko w tej sprawie. Nie zakładałem, że ten odcinek w ogóle powstanie. Bo tak jak powiedziałem, to jest dla was, liczy się wasze zdanie, wasza wolność słowa. Ale żyjemy w takich czasach, że ta wolność słowa dotyczy każdego. Na przestrzeni ostatniego weekendu stała się rzecz karygodna. Ja to nazywam wręcz zbrodnią na rynku dziennikarstwa sportowego. Czegoś takiego nie było nigdy i mam nadzieję, że nigdy nie będzie. Nawiązuję, bo wielu z was ogląda i też porównuje mój program, za co wam dziękuję, chociaż na to jeszcze na pewno nie zasługuję, ale porównuję do tego, co robią chłopaki z kanału sportowego. Z tego miejsca chciałbym pozdrowić Tomka Smokowskiego, Mateusza Borka, Michała Pola i Krzyśka Stanowskiego. Oczywiście inna liga dziennikarstwa kompletnie, ale w tym momencie trzeba się za nimi stawić, bo to, co ich spotkało, to jest po prostu dno. Nagrywamy po dwudziestej trzeciej, bo ja też nie wiem, ile będę w stanie wytrzymać tutaj, aby rozmawiać racjonalnie, merytorycznie i bez emocji, które mi towarzyszą. Mi jako człowiekowi, który wolność słowa, wolność przekazu, a przede wszystkim pomoc charytatywną i działalność charytatywną stawia na pierwszym miejscu. W sobotę ostatnią odbyły się dwa ważne wydarzenia. Pierwsze w internecie, drugie w telewizji. Wielki koncern telewizyjny o nazwie Polsat transmitował galę K S W. Znaną nam już oczywiście od lat, no bo tam wiadomo, przychodzą panowie, biją się, nadajemy w pay-per-view, ktoś sobie to kupi, może to oglądać. Obostrzenia niesamowite. Nie można tego transmitować na żadnych tak zwanych lewych kanałach, nie można tego pokazywać, bo kary są wielkie. Rozumiemy. W międzyczasie w Gdyni, w internecie, na żywo chłopaki z kanału sportowego nagrywają tak zwane świąteczne zebranie zarządu. Polegające na tym, że widzowie biorący udział w tej transmisji internetowej mogą przelewać na cele charytatywne pieniądze. Zbierane są środki pieniężne na osoby chore, na osoby potrzebujące pomocy. Dzieci, dorosłych i tak dalej, i tak dalej. Co się dzieje? Panowie nagle podczas rozmowy rzucili dwa, trzy zdania na temat tej gali K S W. Jakiś idiota, bo nie można nazwać tego inaczej, odpowiedzialny za Nie wiem nawet za co w Polsacie, bo oczywiście dzisiaj trudno kolesia znaleźć, bo nie wiadomo, kto to zrobił, jak to zrobił. Robi tak zwane zgłoszenie tej transmisji jako podprowadzanie, nazwijmy, nazwijmy to w ten sposób, praw autorskich. Co się dzieje? Chłopakom nadającym na żywo do kilkudziesięciu tysięcy ludzi oglądających tą transmisję, biorących w nim aktywny udział, wpłacających pieniądze, dzwoniących do studia, nagle transmisja się urywa. Nie wiadomo skąd. Panowie nadają, ale nie mają do kogo. Dlaczego nie mają do kogo? Bo transmisja z internetu znika. Kanał sportowy zostaje zablokowany. Co się dzieje? Cisza, niedowierzanie. Chłopaki dochodzą do tego wszystkiego i co się okazuje? Że ktoś w Polsacie, w Polsacie, to co my jesteśmy w stanie oglądać w telewizji, ma tak wielki ból dupy, że dziennikarstwo internetowe zaczyna wypychać to telewizyjne, bo tak to niestety dzisiaj wygląda. I na mocy swojego, nie wiem, może no ciężko naprawdę powiedzieć, ale ktoś, kto podjął się takich kroków, to najprawdopodobniej w swoim życiu ma zbyt mało miłości od drugiego człowieka, czy nie wiadomo czego, czegokolwiek, ale robi jedną zasadniczą rzecz. Blokuje transmisję w internecie, zgłaszając absurdalny w ogóle powód łamania praw autorskich. Dlaczego? Dlatego, że chłopaki przy stole powiedzieli kilka słów o gali K S W, nie pokazali nawet urywku, nie pokazali kawałka walki, nawet fight cardu tej walki nie pokazali. I co się dzieje? Blokada. I teraz tak, wracamy na antenę. Tracimy kilkadziesiąt minut tej transmisji, która była przewidziana. Tracimy za tym pieniądze. Chłopaki wracają, w studio jest Mateusz Borek, mówię o dziennikarzach, Krzysiu Stanowski, Michał Pol i Tomek Smokowski. I co się dzieje? To jest według mnie bezpośredni atak na osobę Mateusza Borka. Na osobę Mateusza Borka, która dwadzieścia lat była związana z Polsatem. Nigdy w życiu nie usłyszałem, żeby Mateusz Borek powiedział złe słowo na temat Polsatu, na temat władz tej stacji i na jakikolwiek inny temat. Zawsze mówił tak: to jest mój dom, drugi dom, bo spędziłem tam dwadzieścia lat.
Później potoczyło się to inaczej. Mateusz poszedł w swoją stronę, Polsat poszedł w swoją stronę. Mateusz był w stanie się od tego odciąć, a Polsat, jak widać, do dnia dzisiejszego nie. Zrobili coś takiego i dzisiaj nie ma się co dziwić, że powstaje ogólnokrajowy protest dziennikarski i każdy to komentuje, bo nie sposób przejść obok tej sytuacji. W momencie, kiedy ktoś robi kawał dobrej roboty, stara się trafić do większej rzeszy odbiorców, bo wiemy o tym, że dzisiaj nawet jak rozmawiamy na ulicy, wiele osób wam powie, ja nie mam w domu telewizora. Dużo ludzi opiera się na internecie. I trzeba powiedzieć sobie jasno, kwiat dziennikarstwa sportowego robi dzisiaj kanał sportowy, który ogląda każdy. Jedna stacja telewizyjna, która jest, no umówmy się, ponad dwadzieścia lat yy, na topie, nie jest sobie w stanie z tym poradzić. Blokuje chłopakom transmisję, a jest to na tyle dalej podłe, że ta transmisja generuje pieniądze dla ludzi chorych, dla ludzi potrzebujących. Świąteczna transmisja. Bardzo proszę, kto może niech sobie ją obejrzy. Stroiki świąteczne, czapki mikołajowe, atmosfera iste świąteczna i jeden debil, bądź dwóch czy kilku, którzy postanowili to wszystko zepsuć. I dzisiaj sobie zadaję pytanie, ja jako człowiek, który gdzieś na swojej drodze wybrał kształcenie na zasadzie dziennikarstwa sportowego. Dlaczego dziennikarstwo sportowe? Bo moim zdaniem do tej pory dziennikarstwo bez podziałów. Bez podziałów. Bo jeżeli jedna drużyna drugiej na boisku wklepie trzy do jednego, to nikt nie jest w stanie tego zakłamać, że było jeden do trzech. W drugą stronę. Opierająca się na faktach. I dzisiaj zderzamy się z sytuacją taką, że dorośli ludzie nie są sobie w stanie poradzić z własnym ego i uderzają w coś nowego, całkowicie nowego. Mało tego, korzystają z pozycji wyższego. Bo dzisiaj Polsat, można powiedzieć śmiało, jest hegemonem polskich mediów. Kanał sportowy dopiero się rodzi. Tworzą go ludzie, którzy kiedyś działali dla tej telewizji. Mam na myśli Mateusza Borka. Bo ja się będę cały czas upierał, że gdyby Mati wtedy przy stole nie siedział, to nikt by w to nie uderzył. A oni uderzyli. Gdzie yy, każdy człowiek ma prawo do swojego własnego rozwoju. I teraz zobaczmy, z drugiej strony. Prawdą jest to, co Mati mówi, że zawdzięcza dużo Polsatowi. Ale w pewnym momencie stało się tak, że to nie Mati był w Polsacie, tylko Polsat miał Mateusza Borka. Bo każdy w pewnym momencie tego dziennikarza mu zazdrościł. Dzisiaj chłopaki poszli inną drogą, zrobili kawał dobrej roboty w Gdyni i zostali potraktowani przez byłych kolegów Mateusza Borka w taki, a nie inny sposób.
To jest, to jest dziennikarskie przestępstwo świata, jakie dziennikarstwo sportowe nie znało nigdy i mam nadzieję, po raz kolejny powtórzę, że nigdy nie będzie znało. Bo nie sposób znaleźć słów iry- poirytowania. Ja czytam komentarze w internecie, czytam wszelkie inne relacje. Ktoś mówi, że Mateusz się zachował mało profesjonalnie, bo odszedł od stołu w połowie programu. Ale uwierzcie mi, jak rusza to takich ludzi, kompletnie bezstronnych w tej sprawie, jak ja, to wyobraźcie sobie, jak rusza to człowieka, który dwadzieścia lat spędził w pracy w jednym studio, w jednej telewizji, dojrzewał dziennikarstwo z nimi, dawał z siebie wszystko, robił materiały. Potraktowany w taki sposób. Nie, nie ma się co dziwić, że wstał od stołu i odszedł. Nerwy na antenie Krzyśka Stanowskiego też było widać. Mateuszowi nie wypadało powiedzieć pewnych rzeczy. Tam też za, pojawiły się zarzucenia, że e, e, gdzieś przeklinał na antenie. No było śmiało po dwudziestej trzeciej. Więc ja dzisiaj też to robię e, po dwudziestej trzeciej, chociaż mi podpowiadają za anteną, że to nie było po dwudziestej trzeciej. Nieważne. Jeżeli już dzisiaj szukamy systemu atakujący i ofiara, to na pewno tutaj ofiarą nie byli ci, którzy w sposób chamski i bezczelny zdecydowali się na przerwanie charytatywnej transmisji. Zrobienie czegoś takiego to jest jedno wielkie chamstwo, choć użył, użyłbym najchętniej słowa na S. Ale spokojnie. Niech te nerwy nad sobą panują. Czego życzę w tym momencie, bo to musi być jasny przekaz. Życzę ekipie kanału sportowego determinacji w dążeniu do wyciągnięcia konsekwencji prawnych, bo w tym momencie zostali niesłusznie potraktowani przez stację Hegemona, stację Polsat, która po raz kolejny powtórzę, ze względu na swój ból dupy wykonała rzecz karygodną. I na chwilę obecną takich nagrań jak moje w internecie będzie bardzo dużo. Bo wiem, że powstaje ogólnopolska akcja bronienia chłopaków, youtuberów, którzy będą się w internecie, broniąc tego dziennikarstwa internetowego, które dzisiaj po raz kolejny powiem, wypycha to telewizyjne, bo zaczyna trafiać do coraz większej grupy ludzi, zaczyna dawać pracę kilkudziesięciu osobom, od techników, kamerzystów, wizażystów, dziennikarzy.
I to ewidentnie komuś przeszkadza. Dlaczego? Dlatego, że zaczyna mu zabierać chleb powszedni. Druga rzecz. Bardzo dużo ludzi deklaruje się w naszym kraju jako chrześcijanie katolicy. Jesteśmy w czasie Adwentu, w czasie świąt i jedni drugim robią tak wielkie chamstwo. No panowie, ktoś naprawdę musi uderzyć się w głowę i za to, co się stało, niestety, ale ponieść konsekwencje. Bo to był dziennikarski dramat. To było dno. Brakuje po prostu słów, żeby cokolwiek powiedzieć. Przepraszam was, używam tych mediów społecznościowych, żeby to powiedzieć, dlatego że zawsze sobie cenię to, że przy moim stole każdy może powiedzieć to, co myśli. Ja nie chcę się wypowiadać na temat tej waszej powiatowej piłki, którą wy żyjecie, choć mam swoje zdanie, ale daję wam możliwość. Ale niewątpliwie chcę wziąć udział w tej ogólnokrajowej akcji bronienia chłopaków i życzyć dobrych prawników, po pierwsze, dobrego rozwoju sytuacji i wyciągnięcia prawnych konsekwencji. Prawnych konsekwencji za to, co się stało. I życzę wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i abyśmy nigdy w naszym środowisku, większym czy mniejszym, dziennikarstwa sportowego nie musieli przechodzić przez takie gówno. Bo tak to trzeba sobie jasno powiedzieć. Stworzone przez hegemona, hegemona, wielką firmę, uznaną od lat. Po prostu dramat. Własny rachunek sumienia. Dziękuję.